Witajcie na kanale AgroPro. Dziś zaprezentujemy dla Państwa weimę W M dziewięćset M trzy marki weima, wyposażona w łącznik pod kosiarkę rotacyjną, dwa koła cztery na osiem, silnik siedmiokonny, dwieście dwanaście centymetrów sześciennych pojemności, dość spory bak na benzynę, jest to czterosów, więc czysta benzyna, filtr powietrza olejowy. Często dostajemy pytania, ile należy zalać oleju do filtra oleju. Tutaj jest miarka. Zalewamy aż do poziomu. Ciągniczek posiada trzy biegi do przodu oraz wsteczny, także można łatwo dostosować prędkość do danego biegu. Dodatkowe wyjście na koło pasowe, może ono zasilić inne urządzenie. Hak do urządzeń nieaktywnych z, z możliwością podpięcia łącznika śrubowego, a do łącznika już wszystkie urządzenia typu pługi, obsypniki, wyorywacze. Tak samo można podpiąć przyczepkę czy dwukółkę. Kierownica jest w pełni regulowana w poziomie i pionie. Dźwignia gazu, załącznik prądu oraz sam napinacz, napinacz biegu, napinacz paska. Więc pierwszy wrzucamy bieg, a później naciskamy napinacz i ciągniczek zaczyna jechać. Jest to fajne, bezpieczne. Ciągnik zasilany za pomocą dwóch pasów. Jest możliwość podpięcia kosiarki rotacyjnej, oczywiście zasilanej na pas. Czujnik oleju. Jest to dość ciekawa funkcja, mianowicie jeżeli ciągniczek będzie miał za mało oleju, to przestanie chodzić. Tak samo jeżeli by się wywrócił gdzieś w pracy, to oczywiście wyłączy się, bo wyczuje poziom, niski poziom oleju. Tutaj tabliczka znamionowa. Klient, który zażyczył sobie opcję usługi montażu, oczywiście może sprawdzić, że to jego ciągniczek. Sprawdzi to po numerze seryjnym, który jest na samym dole. Waga ciągniczka to około osiemdziesiąt pięć kilogramów z olejami. Sześciokątna piasta o szerokości dwudziestu czterech milimetrów. Mamy także inne piasty, bądź piasty na łożyskach z dyferencjałem, wtedy o wiele łatwiej jest skręcać całym ciągnikiem. Zderzak z przodu, chroni on silnik przed usterkami. Tutaj zalewamy olej silnikowy, wchodzi go sześćset mililitrów, dziesięć W trzydzieści. Natomiast w tym miejscu zalewamy olej przekładniowy osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt, który też mamy u siebie na sklepie. Jeżeli chodzi o zlewanie, jest to w najniższym punkcie śruba.
Dokładnie ta na środku. Służy ona do zlewania oleju przekładniowego, natomiast z silnika jest to ta śruba z przodu silnika. A tutaj numer silnika. A więc tak wygląda u nas usługa montażu. Teraz przejdziemy sobie do odpalenia i sprawdzenia poprawności działania. W pierwszej kolejności włączamy ssanie, następnie zapłon, dodajemy troszkę gazu i szarpiemy za rozrusznik. Bieg trzeci jest dość szybki, najlepiej używać go z przyczepką. Jeżeli jesteście zainteresowani taką Weimą W M dziewięćset, to serdecznie zapraszamy do kontaktu.